U mojego boku Maja Staśko. Woohoo! Hej!
Jak to się stało, że tu jestem? Dostałam zaproszenie. <laughs> Tak to się stało.
<laughs> Nie pytam, czy grasz w filmie.
Nie, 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 jeszcze nie w tym.
Jeszcze nie w tym, no ale kręcisz rzeczywiście film swojego życia, bo wokół ciebie ostatnio tyle się dzieje. Maja, ja śledziłam twoją walkę, gratuluję w ogóle wygranej trochę po czasie, no ale szczerze, zetknęłaś się z takim hejtem, kiedy weszłaś do oktagonu, że jestem pełna podziwu, że mimo wszystko jednak z podniesionym czołem wytrzymałaś do końca i walkę wygrałaś.
<laughs> Dziękuję. Tak, no przyznam, że to było trudne, ale tak naprawdę bardziej trudne było to, co było wcześniej, bo już jak wchodziłam do oktagonu, to i trener mnie przygotował, i trenerka, która jest psycholożką sportową, na to, co się może dziać i jak mogę się do tego przygotować, żeby czuć się z tym dobrze, albo jak mam...
Rozumiem, że ci mówili, że możesz się spotkać z falą hejtu?
Tak, no to było oczywiste i to było zapowiadane już znacznie wcześniej, bo Nitro, Nitrozyniak mówił wcześniej już, że będą krzyczeć tam w moją stronę jakieś wulgarne rzeczy, więc ja wiedziałam o tym, że prawdopodobnie tak będzie i tak rzeczywiście było. W momencie, kiedy wychodziłam też na media trening, to też było, więc wiedziałam, że w oktagonie też tak będzie. Tyle, że w oktagonie ja nie słyszałam, szczerze mówiąc, tych krzyków. To znaczy słyszałam później, jak wygrałam i no nie było to jakoś bardzo przyjemne, bo wygrałam duży sukces, a tutaj ludzie są okrutni najzwyczajniej w świecie, ale w samym oktagonie nie słyszałam, słyszałam mojego tatę, który wśród 18 tysięcy głosów zawołał: dajesz Maja. I co więcej, ja później, to dla mnie było w ogóle zachwycające, że ja go usłyszałam, że mój tata, który wspierał mnie na gimnastykę, na wszystkie treningi mnie zawsze woził, czekał na mnie, żebym skończyła trenować. I no cudowny, cudowny człowiek, sam sportowiec, że właśnie w ten sposób mnie zmobilizował, bo ja dzięki temu wstałam i dalej walczyłam. No ale on powiedział, że jak to krzyknął, to ludzie zaczęli go wyzywać. Zaczęli okrutne rzeczy, inwektywy, wyzwiska w jego stronę kierować. I to mi się wydaje w ogóle straszne, że ktoś, ojciec, wspiera swoją córkę i mówi: dajesz Maja. On nie powiedział niczego wulgarnego względem tej drugiej strony. A nagle zostaje zlinczowany przez tłum. I to jest też jakieś takie, myślę, że to pokazuje mechanizmy, które tym rządzą. Człowiek, który, no starszy człowiek, no mój tata, więc no już nie ma 20 lat, a tutaj po prostu ludzie biorą i zaczynają w niego atakować go.
Ty bardzo otwarcie mówisz o hejcie, mówisz o zagrożeniach, mówisz o leczeniu się u psychiatry, co jest przecież bardzo ważne, a ludzie ciągle mają takie coś, że nie będą się leczyć, bo to jest wstyd.
Mhm. Tak, to jest bardzo częste. Ja też tak myślałam. To znaczy, jak ja poszłam po pierwszym kryzysie psychicznym do psychiatry, kiedy miałam dosyć poważne zaburzenia odżywiania, to ja też tak myślałam, że nikomu nigdy tego nie powiem, bo to mnie jakoś naznacza. To sprawia, że tak, że czułam się gorsza, czułam się jakaś, że to moja wina.
Bo wstyd.
Ale to było kilka lat temu i teraz ja wiem, że to nie jest moja wina i że leczenie się jest najzwyczajniejsze na świecie i że mamy prawo do leczenia i wręcz jak zaczynamy się leczyć, to jest dopiero siła, to jest wyraz siły i możemy być z tego dumni. Ja w tej chwili jestem dumna. Dumna, że się leczę, dumna, że o tym mówię, dumna, że zaczęłam się leczyć, bo ja nie wiem, czy byłabym tutaj z wami, gdyby nie to, że mama zaprowadziła mnie do psychiatry. Po prostu nie wiem tego. Możliwe, że by mnie nie było w ogóle na tym świecie.
I to jest ważne, bo my walczymy o życie, walczymy o to, żeby być szczęśliwymi, a zewsząd słyszymy, że jesteśmy gorsi, że coś z nami jest nie tak, że choroby psychiczne czy leczenie się psychiatryczne robi się z nich obelgi, inwektywy. I to jest tak nie fair wobec tych wszystkich osób, które walczą o każdy promyk codzienny życia, o to, żeby się podnieść, żeby żyć właśnie. To jest takie dobijanie osób najbardziej wrażliwych na to, żeby uderzyło w nie to dobicie, żeby ich dotknęło.
No tak, a jak ktoś ma już kruchą psychikę, to wystarczy naprawdę niewiele, żeby go popchnąć do tragedii.
Tak, albo jest w kryzysie, bo to nawet nie jest kwestia kruchej psychiki. Mi się wydaje na przykład, że ja mam dosyć silną psychikę, a leczę się psychiatrycznie. To jest kwestia po prostu choroby. No to tak się zdarza, że osoby chorują, czy zaburzeń psychicznych, czy że mamy kryzysy psychiczne, jesteśmy w gorszym momencie, po prostu nasz organizm nie daje rady psychicznie, nerwowo i zasługujemy na pełną pomoc. I to zarówno chłopcy, jak i dziewczynki, i mężczyźni, i kobiety, bo bardzo często mężczyźni nie sięgają po tę pomoc. I później mamy takie statystyki, że 7 razy częściej mężczyźni niż kobiety w Polsce popełniają samobójstwa. Umierają.
No tak, bo faceci nie płaczą.
Dokładnie, to jest to.
Mhm. Maja, <laughs> toczy się już od kilku dni właściwie twoja dyskusja z Don Kasjo. Potępiłaś go, ponieważ jeździ bardzo szybko, nagrywa to i pokazuje w internecie. Czy mogłabyś mi dać komentarz do tej sytuacji?
Don Kasjo dostał mandat i to taki dosyć potężny mandat i odebrane prawo jazdy na 3 miesiące za przekroczenie prędkości. I to bardzo duże przekroczenie prędkości, takie, które mogło spowodować, że ktoś utraciłby zdrowie, jeśli nie życie. I wydaje mi się, że o ile już mamy taką dyskusję dotyczącą tego, że po alkoholu nie wsiada się nam w samochodu, a jeszcze nasi rodzice absolutnie jej nie mieli i mieli takie znormalizowane, że o, po jednym, po dwóch piwach czy tam szotach to nie wsiądziesz.
Jeszcze była skala, że można było.
No właśnie, tak. Teraz jest zupełnie inny moment i myślę, że też dyskusje, które się pojawiają w przestrzeni publicznej, o tym świadczą. Natomiast wciąż nie mamy podobnej świadomości dotyczącej przekroczeń prędkości, czy na przykład korzystania z social mediów, czy z komórki, tak jak ktoś nagrywa, kiedy jedzie, korzysta z komórki, przekracza prędkość, to są dwa zagrożenia, jednocześnie dwa i to może być naprawdę śmiertelnie niebezpieczne. I wydaje mi się, że skupianie się przez kanały komentarzy, czy jakieś inne osoby opiniotwórcze na tym, że ktoś się jąka w trakcie konferencji, czy powiedział coś pod wpływem stresu, co nie zabrzmiało dobrze, jest absurdem w momencie, kiedy mamy do czynienia z włodarzem gali, który promuje przekraczanie prędkości, robi sobie z tego żarty, mówi, że nie wie, czy nie będzie dalej jeździł, mimo tego, że odebrano mu prawko, i jeszcze wyzywa osobę w sposób okrutny, nazywając ją dziwką.
która skrytykowała to jego zachowanie. I mnie też nazwał zresztą w taki sposób, więc tylko dlatego, że go skrytykowałam. W ogóle nie wulgarnie, bo ja też nie używam wulgaryzmów, uważam, że nie potrzebuję tego. Mam na tyle bogate słownictwo, że nie muszę tego robić. Widocznie on nie ma takiej sytuacji, ale no, to jest skandaliczne, a kanały komentarzy milczą, to jest włodarz gali, gala się normalnie odbywa, w ogóle bez żadnych przeszkód i wydaje mi się, że to pokazuje nam wartości, czy jakiś taki... No właśnie kierunek, w którym idziemy pod kątem wartości, pod kątem tego, co jest ważne, co jest nieważne, co wybieramy jako wartościowe do krytyki, a co nie. To, że ktoś się jąka na konferencji, czy powie coś głupiego, no zdarza się, no można się uśmiechnąć, ale żeby robić cały film na ten temat, a tutaj ktoś przekracza prędkość, naraża życie, zdrowie ludzi i pokazuje też innym, że to jest okej, pokazuje innym, którzy sami mogą umrzeć pod wpływem tego, ale też zabić innych najzwyczajniej w świecie i będą do końca życia odpowiadać za to, tylko dlatego, że jakiś nieodpowiedni influencer postanowił sobie promować czy zarabiać na tym, żeby promować nieodpowiedzialne zachowania.
W tej sytuacji, która teraz ma miejsce, co ty byś zrobiła? Czy ty byś go usunęła ze stanowiska włodarza gali?
Ja robię to, co ja mogę robić. To znaczy to, co ja robię, czyli krytykowanie tego, jednoznaczne się sprzeciwianie, pokazywanie.
Ale gdybyś miała taką moc sprawczą.
Gdybym miała taką moc sprawczą, to sprawiłabym, żeby <laughs> internet nie był napędzany hejtem, bo to jest jak dla mnie najpoważniejszy problem i to jest kwestia też tego, że no niestety ten hejt jest taki powszechny, bo bardzo mocne emocje, takie, które w nas długo pozostają, a nienawiść taką emocją jest wykorzystywana po prostu do tego, żeby przyciągać nas do ekranów. Ciągłe powiadomienia, podobnie przebodźcowanie, które jest bardzo złe dla zdrowia psychicznego, a które wpływa na umysły zwłaszcza osób młodych, które w tym funkcjonują, także jest bardzo złe. I gdybym ja miała moc, to bym przede wszystkim to zmieniła i jeśli bym to zmieniła, to taki Kasjusz, który po prostu promuje patologię i patologiczne zachowania na drodze, ale nie tylko na drodze, nie miałby prawa bytu. To znaczy jako postać medialna nie byłby osobą influencerską, nie byłby osobą, która zarabia jakieś miliony na tak naprawdę tym, że hejtuje innych, czy że zarabia na tym hejcie, zarabia na tym, że ludzie się wyzywają, że są wobec siebie okrutni. I jeśli miałabym taką możliwość, to przede wszystkim zrobiłabym to, a że nie mam, no to robię to, co robię, czyli wchodzę w tę przestrzeń i próbuję ją rozwalać od środka.
Rzeczywiście jak bomba, która <laughs> rozrywa. A czy weszłabyś jeszcze raz do oktagonu?
Wejdę.
Wejdziesz? To już wiadomo, bo przepraszam, nie jestem na bieżąco widocznie.
Mhm, tak. Mam podpisaną umowę na dwie walki i druga walka się odbędzie.
Wiadomo z kim?
Nie wiadomo i nie mogę też chyba zdradzać, ale nie, ja nawet nie wiem, to nie jest w żaden sposób potwierdzone, ja nawet nie wiem, czy to będzie w grudniu, czy w marcu, więc jeszcze nawet tego nie wiem.
A czy już trenujesz?
Teraz miałam trochę czas na regenerację, chodzę na treningi bardziej takie siłowe. W tej chwili robię takie siłowe, mój trener jest teraz na wyjeździe, więc przez chwilę nie mieliśmy tego, ale myślę, że to dobrze też, żeby po takim trybie, gdzie dwa razy w ciągu dnia miałam trening, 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 to żeby chwilę sobie odpocząć. Teraz mam taki czas, że tam chodzę, robię brzuszki, mięśnie, tutaj tricepsy sobie ćwiczę, żeby mieć tę łapę taką wielką.
Tak, żeby można było komuś przyłożyć.
<laughs> Dokładnie, jakiemuś oprawcy.
Jak zacznie hejtować. <laughs> Bardzo ci dziękuję, Maja, i życzę powodzenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, kochana.
Trzymaj się.